Bardzo proszę, panie pośle, celem zgłoszenia wniosku formalnego. Bardzo proszę.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, składam WniosekFormalny o zarządzenie przerwy w obradach i zwołanie Konwentu Seniorów w sprawie wyjaśnienia wczorajszego marszu organizowanego przez skrajnie prawicowe ugrupowania. Jak wiadomo, marsz ten służy ośmieszaniu Polski na arenie międzynarodowej. Podczas tego marszu były
Bardzo proszę o zachowanie spokoju i nieutrudnianie wystąpienia.
podnoszone antypolskie, szkodzące wizerunkowi Polski hasła, obrażanie pana ministra Radosława Sikorskiego. W związku z tym należy się zastanowić nad tym i wyjaśnić, czy te działania nie są inspirowane przez rosyjskie służby specjalne. Jak wiadomo, w interesie Rosji leży to, aby Unia Europejska była organem niestabilnym.
Bardzo proszę, bardzo proszę panów posłów o zachowanie spokoju. Uzasadnienie zgodnie z regulaminem do wniosku formalnego może trwać 2 minuty.
Jarosław Kaczyński zapowiedział wczoraj, cytuję, że jego partia stanie na czele walki o Polskę suwerenną, o Polskę, która nam sama decyduje o tym, co dla niej ważne. Gdyby nie to chore państwo, Polska parłaby do przodu jak Chiny. Proszę państwa, wiemy doskonale, jak funkcjonują Chiny. Przesiedla tam się ludzi bez żadnego uzasadnienia, łamie się prawa człowieka. Jest to ustrój totalitarny. Jarosław Kaczyński dąży do tego, żeby Polska też była takim totalitarnym ustrojem. Waszą politykę widać na podstawie chociażby Nord Streamu. Jak Polska jest marginalizowana w Unii Europejskiej przez wasze szkodliwe działania antypolskie. To, co wy prezentujecie, to jest antypatriotyzm. To jest po prostu... To jest skandal, co wy robicie. Tumanicie ludzi tylko i wyłącznie, więc jest to bardzo ważna sprawa, żeby uruchomić kontrwywiad i sprawdzić, czy posłowie Prawa i Sprawiedliwości to nie są po prostu zdrajcy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szanowny panie premierze, kwestia wojska to nie pełnia bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo wewnętrzne jest równie ważne i chcę odnieść się do tego, cytując dwa zdania głosu dwóch generałów, szefów służby kontrwywiadu wojskowego.
GenerałPytel stwierdził, Rosja już tu jest. Jej największym sukcesem w Polsce jest PiS. Generał Janusz Nosek, również były szef służby kontrwywiadu wojskowego. PiS jest przesiąknięty agenturą rosyjską. Ja głoszę od początku rządów PiSu twierdzenie, że mamy do czynienia z konstytucyjnym, pełzającym zamachem stanu. Putin jest przykładem, wzorcem dla PiSu, jak należy zawłaszczać państwo. To zjawisko określam jako putinizację Polski. Należy skończyć z tym procesem putinizacji Polski. Polska będzie bezpieczna tylko wtedy, jeśli odsuniemy PiS od władzy. 15 października pogonimy pisowskiego bolszewika.